Witamy wszystkich na kolejnej wyprawie. Trochę wietrznie, słoneczko jest. Tam chyba klangot to się nazywa, żurawi słychać w oddali. Wracamy na to pole co ostatnio. Ja oczywiście dałem dupy. Zapomniałem słuchawek, także dzisiaj na głośno mówiącym <laughs> w zestawie. Zaczynamy. I pierwszy sygnalik. Łyżka prawie cała. I dalsza część łyżki.
No i siemaneczko. Witam na wyprawie. Pierwszy dzisiaj sygnał. Takie coś. Nie wiem, co to.
Lampa naftowa, elegancko.
No i wpadła dyszka. Pruska 1800 coś tam. 76.
I robimy unboxing. I pięknie otwarty jeden fenol.
No i jest jakiś plombiks. Ale nic tu nie widzę na tą chwilę. No i jest taki mały guziczek z kwiatuszkiem.
Złoto Weimaru teraz. Piątka.
No i jest chyba strzał dnia. Kawałek sreberka. Chyba sreberka. Nie wydaje mi się, żeby było to posrebrzane. Chyba jest ze srebra. No kawałek zegarka. Szukamy reszty.
Co my tu mamy? Gówno.
I mamy piąteczkę pruską. Nie widzę daty. I elegancko. I kalesoniaczek. Jakiś taki cynkowy. Czy coś. No i mamy ładnego fenolka. 1925.
I kolejna piąteczka.
Patrzcie, wykopałem w tym dołku takie coś. Jakiś stopek. A razem ze stopkiem. W dołku parostek. Mega. No i takie coś. Jakaś sprzączka to była. Od paska chyba. Jakieś chyba były zdobienia. Diamenty czy coś. Jakiś kawałek zdobienia.
To chyba jakiś żołnierzyk był ołowiany. Mocno poturbowany, jak widać.
No jest jakiś plombiks nieczytelny. Z bagienka. O, jest fenolek znowu. 35 rok. I pruska dyszka z bagienka. I piąteczka złoto Weimaru.
No i ma kamrata do kompletu. Chyba jakiś pruski będzie, sądzę po tym plecaku tutaj.
No i patrzcie, jaka wpineczka, przypineczka wyskoczyła. Tu kawałek miecza brakuje. Ale nie najgorszy stan. No i jeden fenol, ale niestety zwichrowany przez jakiś pług. No i patrzcie, jaki fajny strzał. Jest ołowiana sarenka.
O, chyba muszę opatentować to ustawienia na same piątki z Weimaru. Kolejna.
I dyszka złoto Weimar. 24 rok. Nawet ładna. Mennica J. No i mamy dyszkę pruską. A jeszcze uciekła.
I jeszcze jeden guziczek. Taki zwyklak.
I kolejny plombiks.